Ma 24 godziny.
Cześć. Dobry.
Drugi od góry.
Siema. Jesteśmy na trasie Robinsonady. Biała trasa. Start grupy 8:10. Moja będzie za chwilkę, 8:20. Zaraz lecimy. I w prawo.
Za chwilę w drogę wyruszy grupa 8:20 trasy białej. Pamiętajcie, tu nie chodzi o to, żeby szukać łatwej drogi, ale o satysfakcję. Także ruszajcie z wysoko podniesioną głową, z wiarą w siebie i wracajcie jak najszybciej na metę. Ruszamy. 3, 2, 1, go!
Coś nawigacja się trochę gubi tutaj na początku. Chyba z 5 razy straciłem trasę, jak i reszta chłopaków. No ale już na razie pokazuję dobrze. Lecimy dalej.
Super piękna droga, szutrowa, wzdłuż rzeki. Elegancko, ładnie to wygląda. Niby kropi troszeczkę deszczyk, ale naprawdę sztos. Na razie jedzie się fajnie. Do zobaczenia. Pomału doganiam poprzednią grupę. Jadę około 26 na godzinę. Staram się równo jechać. No i to przynosi swoje efekty na razie. Zobaczymy, czy się wytrzyma. Trzymajcie kciuki. Możecie subskrybować, lajkować. Zapraszam do komentarzy. Zerwał się wiaterek, wieje prosto w twarz. Nie jest może bardzo mocny, ale już odczuwalny. Lekko siąpi. Ale lecimy dalej. Fajna droga. Mało asfaltu. Ubite szutry. Super. Polecam na pierwszy raz. I nie tylko na pierwszy. I następny zawodnik przed nami. 130 km do mety. Jeszcze daleko. Siema, jak tam idzie? O której wystartowałeś? No to 5 minut tylko. Spoko, na razie, powodzenia. Coś dla was nagram. Żeby było mnie widać może. Asfaltóweczką na razie, pod wiatr. Może słychać, jak szumi. Dobra, chowam, bo słabo jechać. Przejazd przez rzeczkę. Trzeba uważać na dziury. Kolejny zawodnik przed nami.
Siema, jak tam idzie? O której startowałeś? No to spokojnie no. Ale ładne widoki wam powiem. Oby słoneczko jeszcze mogło być, nie? Na razie. Kolejna grupka na horyzoncie. Zaraz ich dogonimy. Ale wszystko na spokojnie. Po lewej. Dzięki. Uwaga po lewej. Cześć wam. Siema. Zbliżamy się do Wisły. Przy twierdzy Modlin. Wąska ścieżka, ale chyba tylko w jedną stronę. Ale spokojnie rowerkiem będę sobie jechać. Ciekawe, czy dużo wody w Wiśle. Ostatnio mówili, że mało, ale popadało. Nie jest tak źle. Czekaj. Widzicie? Ostatni tydzień trochę chlapało. Dobra, lecimy dalej. Po jakimś czasie pierwszy zawodnik mnie wyprzedził. Ale zobaczymy, jak będzie dalej. Jeszcze 115 do mety. Czyli trochę jest. Siema, jak tam idzie?
Powoli do przodu.
O której startowałeś?
8:10, a ty?
20 po. A to 10 minut to.
O proszę, to masz dobre tempo.
A, wiesz. Są jeszcze 100 kilometrów, to wie. <laughs> No to powodzonka. Ominąłem pierwszy pit stop. Za wcześnie. W sumie towaru to praktycznie mam do mety. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Lecimy. Siema, jak tam idzie?
Ciężko, ale do przodu.
Do przodu, o której startowałeś?
No.
O której startowałeś? A no i dawaj go dogonimy, będziemy we trójkę jechać trochę.
O której startowałeś?
Ma 10?
A, to 10 minut wcześniej trochę. 10 minut przede mną. A dobrze idzie. Ładna trasa ci powiem. Zaraz będzie z wiatrem, to będzie spokój.
Byłem już zaraz zawałem, załatać oponę.
Tak? O. No to jeszcze byś był dalej. No właśnie, właśnie. No nic, lecimy dalej. I przekraczamy mostek piękny. O, trochę leśnych dróżek. Ale to chyba tylko kawałeczek. I nareszcie widać następną grupę rowerzystów. Pomału ich doganiamy. 102 km do mety, czyli przejechane około 50, niecałe. Śmigamy. Siema. Jak tam idzie? O której startowałeś? O której startowaliście? O, to a imprezowo. To na razie powodzenia. Siema, jak tam idzie? O której startowałaś? 7:50. A, to całkiem nieźle. No to jak dobre dobre tempo. Jak na dziewczyny to super. No. Dobra, powodzenia. No, cześć. Siema, wszystko masz? To powodzonka. Siema.
Cześć wam. O której startowaliście? Można was nagrać? <laughs> 8:15? A, no dobrze wam idzie. Już pewnie startujecie trochę, nie?
Mój drugi start.
Drugi? O, to daj spokój, naprawdę? W armii? A, no to ładnie jedziesz, daj spokój, drugi ten, to naprawdę tempo podziw. Trochę wieje, nie? A skąd jesteście? A, to no, to przynajmniej blisko.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry. O, co tu dobrego? Kanapeczki z ogórem.
Kanapki, ciasto.
Bardzo dobre.
Uważamy na bardzo dobre.
A jest więcej niegazowanej wody?
Ale nie ma niegazowanej?
Gazowana została.
Zaraz zobaczymy. Pewnie wody nam zbraknie, tyle nam dali, ale zaraz zobaczymy, co z tym da się zrobić. Słuchajcie, to jest woda niegazowana. Tak, to na razie niegazowanej jest to, buteleczek nie mamy już.
Dobra. Pit stop zaliczony. Można jechać dalej. Dobra, może jakieś takie podsumowanie. 78 km do mety. Przejechane 70 km. Średnia 23,6.
Ej, całkiem, całkiem. Fajnie jechało, że 200 metrów przejechałem. I muszę zawrócić. Ech. No nic. A było z górki z asfaltu. Trzeba uważać na takie. No i dobra, tu mieliśmy wjechać. Średnia 23,4. Całkiem, całkiem. Jest godzina 12:42. Teraz już z górki. Będzie szybciej. No i 45 na godzinę. Śmigamy. Dobra górka. Ale zaraz na wiadukt. 41 do mety. Słoneczko wyszło. Aż się miło jedzie. Jesteśmy gdzieś koło miejscowości Skaryszew. Czy coś takiego. Zostało do mety 38,5 km.
O, ten kawałek wszedł w nogi. A teraz jakoś mały zaułek. I lecimy. Myślałem, że coś pogadamy, ale chyba nie ma miejsca. Może później. O, kawałek lasku, zobaczcie. Ładna ścieżka, ubita. Lecimy. Do mety 35. 28 km do mety. Lecimy sobie leśną drogą. Lekko piasków, ale w miarę jest ubite. Ale już trochę sił brakuje. Bo trzeba wciągnąć żela ostatniego. I do mety. Fajna droga wydaje się pod górę, a jest w dół. Elegancko. Fajny kawałek, odcinek. Jaki fajny <laughs> odcinek w lesie, chciałem powiedzieć. Przyjemnie się jedzie. Ubity elegancko. I wjeżdżamy tutaj. Tak dalej. Dobrze, jest trochę po deszczach. To przejezdna droga. Te piachy ubite w miarę. A do mety tylko 15 km. Średnia 23. 14:20 jest. Już na moście mijamy Wisłę i do celu 4,5 km.
Coś ta trasa oszukuje, bo nie wiem, gdzie jechać. Chyba tu. Tak. W tym lesie coś słaby zasięg jest chyba. I teraz w prawo. Mocny podjazd. Dobra. I dojeżdżamy do mety. Po 15 jest, więc założenia wykonano. Tu? Nie tu. Kuźwa, tam dalej.
No dobrze. Czekaj, czekaj, tu. Taka meta jest tu? Chyba. Dziękować.
Gratuluję. Ukończenia Robinsonady, zasłużony medal.
Dziękuję. Super.
Podobało się?
Dzięki wielkie. O, bardzo fajnie. Pogoda dopisała. Kurczę, nie, w sumie tylko na...
No, ostatecznie wyszło na dobre, nie?
No, bardzo dobrze.
Wszystko. Tam można się poczęstować zimnym piwkiem, czymś ciepłym do jedzenia.
No.
Tutaj można oddać tracker.
Dobra, dzięki wielkie. Super było. No.
To do zobaczenia na kolejnej.
Dzięki, cześć.
Powyżej 30 średnio, żeby w ogóle była to osobna klasyfikacja, bo my ich wiecie. Nie? Pan się <laughs> Poniżej 30 liczymy, że ktoś jechał tu ultra, bo powyżej to po co, nie? Bo jak się jeździ powyżej 30 na godzinę średnią, to nie sztuka wygrywa.
Proszę bardzo.
Zgadza się. Miłego dnia, dzięki. 25 wygrywasz. Otóż to.